Welcome on Retro Island T V.
No dobra, myślę, że mi się tutaj wszystko nagrywa. Także zaczynamy sobie dzisiaj bez Big Braina, może zrobimy sobie na poważnie, wiecie, mamy poważną grę. Jak widzicie zresztą mamy grę Amazing Spider-Man, no ale oczywiście najpierw wszystkie oficjalne rzeczy, także witam was serdecznie w kolejnym odcinku Witaminy C sześćdziesiąt cztery na dziś. I właśnie się zagramy sobie w tego Spidermana. Myślę, że większość z was yy, kojarzy tą grę. Ja w nią nigdy nie grałem. Widziałem kiedyś, yy, oglądałem u Energika, Wielk-, on ma taką serię Wielkie Sztosy Gier na Commodore sześćdziesiąt cztery. Właśnie ja sobie w czasie treningów takie dłuższe rzeczy odpalam, to sobie właśnie obejrzałem to i on tam pokazywał tą grę, a teraz akurat trafiłem na nią i mówię, a kurde, zagram parę minut. Nie wiem, mówię, że może was to będzie bardziej interesować, może mniej, może niektórzy, niektórzy z was nie grali, tak jak ja na przykład nie grałem, i także z chęcią sobie zobaczę, co to jest za gra. Yy, jedynie właśnie historia mm, jest generalnie w tej grze taka, że jesteśmy tym właśnie Spider-Manem. Nasza dziewczyna Mary Jane chyba została porwana przez y, Mysterios, takiego jakiegoś głównego złoczyńcę. No i musimy tutaj po prostu ratować. W grze nie ma żadnej muzyki, jest jedynie parę dźwięków. Yy, także zaraz sobie zobaczymy. Jeszcze tylko jedną rzecz wam powiem, bo ja widzę tutaj, bo ja widzę na nagraniu, że mi się odbija właśnie taka ala lampa, powiedzmy. I teraz skąd ta ala lampa jest? Kupiłem sobie takie coś, to się nazywa lampa anty-, antydepresyjna, wiecie? Coś takiego, zobaczcie, jeszcze tylko wam powiem. Jest bardzo jasne, to jest, wiecie, że stawiacie sobie na przykład tak jak ja siedzę czasami po osiem godzin przy kompie, no to sobie stawiacie, bo, bo jest mało, wiadomo, światła, generalnie poza latem, powiedzmy, w Polsce, to można sobie coś takiego zrobić, ja na to wpadłem i kupiłem, wyobraźcie sobie, za osiemdziesiąt, zobaczcie, to tak wy-, jak wyłączę, za osiemdziesiąt złotych na Allegro. Yy, ma tam różne tryby świecenia, już tam nie będę opisywał, bo to nie jest żadna tam promocja, wiecie, ani tam do reklama, tylko pomyślałem sobie, kurczę, przecież ja to mogę wykorzystywać jako lampę do takiego nagrywania, też w domu nagrywam, nie ma żadnego oświetlenia. I w sumie chyba się fajnie sprawdza, jak jeszcze tło jakieś dodam, tam wiecie, wakacje, aloha i tak dalej, bo lubię, żeby był tutaj taki klimat wakacyjny, relaksik, po prostu, żeby sobie oglądać odcinki jakieś tam ze starymi gierkami. Yy... No i już po prostu, także zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Pierwszy raz taką lampą będziemy nagrywać i się leczyć przy okazji, wiadoma rzecz. Będziemy ładować akumulatory na nadchodzące miesiące.
No jak widzicie, jesteśmy z Spiderusiem tutaj, chodzimy sobie. Możemy, to jest bardzo ciekawie zrobione, jest fajna animacja ogólnie. Aha, bo gra jeszcze, to co mi się przypomniało, gra powstała najpierw na Commodore, zaraz ja to sobie zapiszę, i na Amigę, później powstały wersje na DOSa, na Amstrada i na jakieś jeszcze chyba dwa systemy. Te, i, ale właśnie bardzo ciekawie zrobione to, że można praktycznie po każdej powierzchni tu chodzić, to jest super zrobione, nie? I tak, można tą linkę wypuszczać, tylko że ona też nie do każdego tego się ten przetegowuje, nie? I teraz właśnie ja tam wpadłem na początku, bo mówię, zagram ze dwie trzy minuty, żeby nie było, że wiecie, w jednym pomieszczeniu będę piętnaście minut siedział, nie będę wiedział, co mam zrobić. Więc po prostu jak tam spadłem na dół, to już nie byłem w stanie wyjść na górę. Nie wiem, czy się da, spędziłem z pięć minut tam próbując się wydostać. Natomiast wiem już teraz, właśnie przeskoczyłem to i mówię, aha, dobra. Także da się to wyłączyć i tam się tworzy przejście. Tylko tak, możemy jeszcze iść tutaj, ale tutaj wydaje mi się, że nic nie ma, bo tam na górę... Właśnie mówię, to będzie taki luźny gameplay, wiecie, to traktujcie to nawet na zasadzie live'a po prostu, bo ja to, ja to w ten sposób traktuję. Też trochę, jak widzicie, ja to nie nagrywam, że tam najlepsze fragmenty wycinam, nie wiadomo co, czy cokolwiek, tylko to leci jeden wielki live. Chce, każdy sobie może tam obejrzeć, dokąd chce, czy całość, czy fragmenty. Okej, nie wiem, czy to mi coś dało. Nie wiem, czy to mi coś daje ten helikopter, czy mi nic nie daje. W każdym razie pójdziemy tutaj, nie? Tu jak widzicie, jakiś Robocop tam chodzi sobie. Ten śmiesznie, Spider-Man śmiesznie chodzi, takie wiecie, um, turum, tudum, tutum, tim, tiri, trochę wkurwiony, mówi, a idę, idę, idę zabić tego Mysterio. A teraz mogę chodzić tutaj, ja wcześniej próbowałem, a tutaj już nie może chyba. A zamknęło się to. Okej. To nie, to, to widzicie, no ja widzicie, tu, to tutaj nie, nie wiedziałem, że to mi się zamknie, bo ja tutaj już nic nie będę w stanie chyba zrobić. Mogę się tego chwycić, no dobra, no ale to mi nic nie da. Można się bujać na tej linie, nie? Wiem, że można się bujać na tej linie. Czasami dziwnie to wygląda, jak... Yy... Wejdziesz mi tu? Jak on chodzi tak śmiesznie. No właśnie, bo czasami się jakby gubi i nie wie, gdzie ma iść ta animacja jakby jaka ma być. Że jest, wiecie, taka dziwna animacja, nie? Że, że tak dziwnie spada. No ale to jest tam do wybaczenia, to jest... O, tak jak tu na przykład, no to takie <laughs> dziwne jest trochę, no nie? O, i oczywiście co mi się udało? Udało mi się zablokować grę. <laughs> Ja pierdzielę. Ja to mówię wam, ja to zawsze mam takie szczęście, że ja chyba po prostu przez to tworzenie gier zawsze trafię na jakiś błąd po prostu. No i nic, nic się nie da, nic, absolutnie nic. Dobra, także odpalimy jeszcze raz. Tu sobie zapisałem. No dobra, no to pójdziemy stąd. Eee... Dobra, no bo tutaj, tutaj nic nie mogę więcej zrobić, nie? A jak tu, jak ja tu skaczę? Po prostu do góry, aha, okej.
Dobra, a tak? Czekaj, a w ten sposób jakoś? A widzicie, a teraz mi się to nie zamknęło, nie? Aha, bo ja na ten przycisk znowu wszedłem, po prostu się zamknęło. No tak, no. Ma to sens, nie powiem, że nie. Jest ciężkie sterowanie, trzeba było naprawdę dłużej, dłużej posiedzieć, żeby to sterowanie ogarnąć. Okej, natomiast da się to zrobić, da się to zrobić. Jest to troszkę pokraczne, ale jak na Commodore to jest super. Jak na taką starą gierkę, to jest gierka z dziewięćdziesiątego roku, nie? Fajnie wygląda, szkoda muzyki, muzyki nie ma jedynie. Ja ta muzykę oczywiście jakąś podłożę, żeby nie było takiej ciszy, bo zawsze fajnie to się ogląda, jak jakaś sobie ta muzyka plumka. Nie wiem czy, bo tutaj nie mamy walki, nie wiem czy mogę go jakoś związywać tą liną. No nie wiem, zobaczymy, może trafimy jakiegoś innego. Aha, bo tu są, ale tu są te klawisze, nie? Te zielone. Teraz ja nie wiem, czy to zielone klawisze ja mam wszystkie je jakoś odpalać? Czy coś? No spróbujemy, na przykład wezmę tu. Wstawaj! O Jezu, Piotrek, co ty robisz, chłopie? O Jezu, udało mi się. Aha, czyli to jednak nie, nie ten. Czyli, aha, dobra, czyli prawdopodobnie ja mam te czerwone yy, włączać. No zaraz zobaczymy. Dobra. Włączyłem. Tylko co mi z tego, że ja to włączyłem? Jak mi się... Aha, teraz tamto mi się wyłączyło. Aha, bo mi się po prostu przejście zrobiło. Dobra. Czyli jak widzicie, to jest gierka taka, no powiedzmy, że platformowa, natomiast to jest gierka zdecydowanie na pomyślenie i na zręczność też. Okej, tutaj coś właśnie da się włączyć. Trzeba patrzeć, bo naprawdę jest na trzech pikselach, kurde, przycisk. Trzeba... Czy... No ale ja tu nie będę w stanie nic zrobić. W ogóle jak śmiesznie ten zombie chodzi. <laughs> Skubanie. Kurczę. Okej, tu się otworzy albo zamknie. Aha, dobra, zombiego można było tam spuścić w kiblu. No dobra, no ale to mi w zasadzie nic więcej nie daje, nie? To mi nic więcej w zasadzie nie daje. No mogę jedynie, bo teraz tutaj jak przejdę, to nic na to... O, nic, to się nie dzieje. Dobra, czyli to jest jedynie przyciskami. Dobra, tu jest jakiś przycisk u góry, tylko teraz... Czy jego się odpala stąd? Nie, jego się nie odpala stąd. Nie wiem, jak się bujać. Bujać, bujać się chyba można dopiero jak yy, się tak pod kątem zrobi. Skok. Okej, teraz dwa się nam otworzyły.
Czekaj, bo ja bym musiał... Kurczę, to jest ciężkie, powiem wam. Nie wiem, nie wiem jak to mam zrobić, czy... S. Jak ja bym musiał... Bo ja bym chciał się tam do góry dostać, czy... Czekaj, czy... Tak, nie. Czy ja bym mógł, mógł stąd strzelić go i potem szybko... Aha, on od, od razu zamknie, no właśnie, bo ja chciałem szybko, żeby przejść na tą platformę i jakoś... Ale ja tam w ogóle nie dam rady przejść. W ogóle. S. Nie, tu właśnie drugi raz się nie da, nie? No dobra, no zobaczymy. No to by to jest wolniejsza, zdecydowanie wolniejsza gra. Oj, długo się tu by grało. Kurczę, powiem wam, że tutaj nie, nie wiem, czy jest jakieś sejwowanie, tak normalnie w sensie mówię. Także to nie jest taka gierka, że sobie odpalisz na piętnaście minut, chwilę pograsz i tego. W zasadzie to nawet nie wiem, czy tutaj są jakieś sejwy, czy to się za jednym posiedzeniem całe przechodzi. No nie wiem, wydaje mi się, że tutaj nic nie jestem w stanie zrobić. Jak tu pójdę do góry, no to przecież nie przejdę tam. Tam też nic, to zielony taki przycisk, to on jest chyba na podłodze, to jego trzeba tam jakoś inaczej włączyć, włączyć. Dobra, no to spróbujemy tak tu. Te, te takie co to, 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 to chyba nic nie jest, wydaje mi się. No dobra, to spróbujemy. Spróbuję tak. Po pierwsze, tego... Bo mogę go zatrzymać, a czyli mogę go jakoś związać chyba. Okej. Ja to mogę wyłączyć jakoś coś tu. To wyłączyć. A to wyłączyć sobie. No dobra, ale to takie bez sensu. Po co mi? To mi nic nie daje zupełnie. Chyba że jak obydwa. No zobaczmy, nie? Czekaj. Jak wezmę tak, to mi włącz. I tak, najpierw to. Aha. Dobra, to. I to. Może wszystkie muszą być wyłączone, nie? No zaraz zobaczymy. Ja tu zapiszę w razie co, żebym się nie cofał tam. Piszcie, czy ktoś z was przeszedł tą grę. Podejrzewam, że tak. Ja chyba nawet ją miałem kiedyś na składance, tak mi się wydaje. Tylko że ja w nią nie umiałem grać. Mi się wtedy strasznie jakoś, no wiecie, za dzieciaka ciężko w nią grało, podejrzewam. I po prostu sobie darowałem ją. Wolałem jakieś prostsze gry. No bo to jest czasami naprawdę, no, no, no widzicie zresztą sami, dziwne to. Ciężko. No to mi wszystko zamknie jedynie, nie? To jest w ogóle bez sensu. Po co takie coś tak naprawdę jest, to ja nie wiem. No ale to co, to ja jedynie mogę na górę iść chyba.
No bo jeszcze tu jest jakiś przycisk, nie? Ja już nie pamiętam teraz, czy ja tu byłem, czy ja to włączyłem. No, zobaczymy. Czy ja mogę w dół tą linę jakoś zrobić? Mogę. Aha, ja sobie mogę w ogóle to włączać i wyłączać. Aha. Hmm. Kurczę, no wydaje mi się, że tym helikopterem ja mam tam na górę polecieć. Kurczę, no bo tam w prawo nie ma sensu. No nie, nie, nie ma sensu tego tam robić. A nie, to ja tu nie widzę nic innego, naprawdę. No zobaczmy, no zobaczmy, czy tu w ogóle ja dam radę wejść jakoś, bo... No właśnie, on mi tu spadał. Ja tu próbowałem wejść. O, ale on mi tu spada od razu, nie? Może tędy jakoś. Tylko co z tego, jak mi to zam- zamknęło? Kurczę. Oj, bardzo ciężka jest ta gra właśnie pod tym kątem. No dobra, no to tu mi pozwala jedynie tu. To, to rozumiem, że tam się nie da wejść. Że to zrobili specjalnie, że nie dasz rady. No bo teraz ja już mam zablokowane. Nie mogę tych dwóch przycisków tam u góry nacisnąć, więc nie mogę sobie otworzyć, tak? No kucasz, czy co? Dobra, także teraz muszę tu odblokować. No to pójdziemy tam jeszcze, no. Mam nadzieję, że to jakoś logicznie jest zrobione. Bo wiecie, ja u tego Energika sobie włączyłem, tam oglądałem piąte przez dziesiąte, nie? No bo wiadomo, człowiek jest skupiony na ćwiczeniach jednak. Bardziej powiedzmy słuchałem sobie. Tam czasami coś obejrzałem, więc nie wiem, jak on to zrobił tak naprawdę tutaj. Wiem jedynie, że uruchomił tą grę, no. Dobra, da się go zablokować. Czekajcie, ja tu zapiszę. Ja do niego podejdę, no nie? Aha, mi traci mi energię, okej. Bo tutaj szafka, tu się nic nie robi, nie? To są wszystko obiekty. Tu się nic nie robi, dobra. Czyli z tego, co rozumiem, jedyna, jedyna możliwość to jest z powrotem tam. Czyli tam się jakoś da to zrobić. No dobra. No dobra, czyli co? Hmm, tu się nie da, to... No ale weźmy tam, zobaczmy. Jak tu wejdę na górę, nic mi to nie zmieni, dobra.
To się nie da. Okej, tutaj to mi też w zasadzie nic nie robi. Tu się da jedynie tym, tak? Przełączyć. Bo tu na dole mi się chyba nie otwiera nigdy. No właśnie, tu jedynie przełączam lewo, prawo. No bo... A tu ja nawet nie mogę do góry. Okej, on się mi w ogóle nie chwyta tego. No dobra, czyli to jest... To ja nie rozumiem. Czekaj, a czy ja mogę tam strzelić? No tam nie mogę strzelić. Kurczę, blade. Czy ja mogę, coś tu rozwalam? No nie, no nic nie rozwalam. To jest tylko jeden fire, nie? I tyle. Kurczę, blade. No jeszcze z dwie minutki spróbuję, ale... Czyli w zasadzie jedyne wyjście teraz to jest tam do tego helikoptera, ale tam kurczę nic nie było nigdzie. On mnie tam zabierał do, do góry, ale tam była pusta przestrzeń, nie? Na górze. Tu się w ogóle nie da, no właśnie, tu się nawet w ogóle nie da. A czekaj, a, a teraz jak ja bym tam poszedł? No teraz w ogóle mi się otworzyły z dwóch stron, nie wiem dlaczego. Aha, o kuźwa, to to jest jakiś w ogóle... Nie wiem, czy to tak ma być? Czy nie? Tutaj mogę wejść? A, mogę wejść, dobra. Jakiś taki klip ten filmowy tu jest. Ale to było, to, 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 to jest taka ala zagadka, ale to pff, dziwne jest, no dobra. Czekaj, czy ja dam radę stąd skoczyć? O właśnie, tak. No chwytaj się! Dobra, idzie jakoś. Tutaj do góry, tak? Mogę do góry tu iść? Dobra, mogę do góry iść. Do góry. Co jest grane? Do góry idź. Co, tu się nic nie da zrobić? To jest jakiś przełącznik gdzieś? Nic tu się nie, tam się nie da iść na górę. No nie da się. Aha, no to... To ja nie wiem. To jest jakiś przełącznik, może tu... Gdzieś jakiś przełącznik jest. Aha, przełączyło się. O Jezu, dobra. Czyli na to trzeba było... O Jezu, to tu trzeba, to to jest gra, gdzie chyba trzeba wszystko na wszystkim próbować. No dobra. No i co, coś mi to zrobiło?
Czy tu jest jakieś przejście tajne? No nie mówcie, że są jakieś przejścia przez ścianę albo coś. Oj, to wiecie co wam powiem, to ta gra mi się tak średnio podoba przez to. Że to jest zupełnie bez sensu, nielogicznie zrobione, nie? Znaczy spoko, no można pograć, nie mówię, ale kurczę. No i co się stanie? Teraz w ogóle mi... Te... Aha, nie, dobra, będę mógł przejść. No i może teraz, że to odsłoniłem, coś mi to dało? No nic mi to nie dało. To co ten klaps tam miał niby robić? Czy to jeszcze tam coś trzeba było zrobić z tym klapsem? Ojej, dobra, gra jest, kurczę, kompletnie nielogiczna w ogóle, zupełnie nie, nie masz sensu żadnego w tym. Chyba że to teraz musiałem się gdzieś wrócić może. No zobaczmy, czekajcie. Eee... No tu jest ten klaps teraz, kurde. No dobra, ja obejdę jeszcze ten klaps wokoło. Bo tu właśnie mówię, teraz to trzeba wszystko na wszystkim próbować. To jest nonsens. I teraz to ja nie wiem, czy tu coś robię dobrze, czy źle, czy mam coś robić, czy nie mam robić. Tu nie ma żadnej podpowiedzi, ani nic. No bez solucji dzisiaj grać w tą grę to jest hardcore absolutny, naprawdę. Jak tu w pierwszych, kurczę, dziesięciu minutach po prostu nie wiesz, co masz robić. A widziałeś dwa ekrany gry, czy trzy. No ale dobra, jeszcze ten kawałek tu. No bo tam miałem teraz tego klapsa niby. Chyba że tu musi być teraz jakaś kombinacja z tych świateł, nie? Bo właśnie mówię, nic nie wiadomo. Teraz, jak tu takie zagadki są, to, to wszystko jest po prostu realne tutaj, możliwe. Nie, dobra, myślę, że wystarczy, bo ja widzę, że tu już dwadzieścia minut nagrywam. Skoro dwadzieścia minut wystarczy, no bo to jest, jak widzicie, no bardzo taka ślamazarna gra tak naprawdę. Fajna jest, pomysł jest fajny i ten, tylko kurczę, to jakoś powinno być, znaczy no wiadomo, no ja mówię, wiecie, z dzisiejszej perspektywy też, nie? Że to troszeczkę jakby, no prościej po prostu powinno być zrobione, powinno być jasne, co mam zrobić, gdzie mam zrobić, bo tutaj w zasadzie nie wiesz nic. Można chodzić w każdą jedną ścianę, obchodzić, może gdzieś coś się stanie, a może się nie stanie, no. No tak, że nic nie wiadomo kompletnie, to ciężko dziś, bez solucji mówię jakiejś, czy czegoś takiego, no. No ja do tej gry raczej nie wrócę, podejrzewam, bo ja generalnie z solucjami nie lubię grać, nigdy nie gram. Może raz albo dwa razy w życiu przeszedłem jakąś grę i to lata temu z solucjami. Jedynie jak się gdzieś zatnę, no to sobie gdzieś tam zobaczę, żeby nie chodzić dwie godziny bez sensu właśnie. Tak jak tu bym chodził, podejrzewam.
No ale tak do grania to raczej niestety nie. Także podoba mi się pomysł, wykonanie, wiecie, tak ogólnie wizualne i, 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 i wszystko, ale generalnie sam ten gameplay to jest, oj, słabiteńki. Bardzo ciężko jest to grać. Dobra, także piszcie, jakie wasze wrażenia, jakie wasze oceny, a ja was tutaj pożegnam. Do następnego, z Bogiem, z Jane'em, do następnego. Cześć!